Dziś do Clash Royale zawitali herosi. Jak na razie w sumie to jeden heros, bo no nie ma zbyt dużej opcji odblokowania ich w tym pierwszym dniu. No ale my dzisiaj taką mini pekkę hero odblokujemy i ulepszymy na maksa. To jednak oczywiście nie koniec atrakcji, bo dziś przetestujemy obecnie trzy najlepsze deki właśnie z herosem mini pekką. To znaczy bardziej z samą mini pekką, bo jeszcze nie było w herosów to przed chwilą. Kupimy też oczywiście Pass Royale, gdzie odblokujemy tą właśnie kartę herosa. No i nie byłbym sobą, gdybym wam też czegoś nie rozdał i ta osoba wygrywa pakiet gemów z poprzedniego odcinka. A dziś umowa jest prosta, każdy tysiąc pięćset łapek to jeden karnet w Clash Royale do rozdania dla was, więc pamiętajcie o łapce i subie. Do tego w komentarzu napiszcie mi, jak myślicie, który z tych czterech herosów będzie najlepszy obecnie w Clashu. No i w opisie swojego kanału YouTube koniecznie dajcie swojego maila kontaktowego, żebym mógł się z wami skontaktować z kodzikiem. Tu w ogóle jakiś dziwny event Clash Royalowy wszedł i tu jakieś fragmenty się odblokowuje tych herosów. No tą pierwszą paczkę dzisiaj uda nam się zdobyć, zobaczymy, o co tu chodzi. No ale dla nas najważniejsze to kupić właśnie Pass Royale, żeby odblokować tego herosa i zobaczyć, jak to wszystko wygląda. No a ja oczywiście przypominam, że w sklepie Supercell Store macie zawsze bonusy i tutaj na przykład dostaniecie Champion Wildcarda za darmo, jak kupicie przez stronę, a nie przez gierkę. I przypominam, to jest oficjalny sklep Supercella, twórców Clash Royale, więc nie musicie się o to martwić. Ty patrzcie, bo ja tych bonusów to dużo więcej dostałem niż tam było napisane, że wildcardy, no sporo, więc polecam dzieciom. Dobra, Pass Royale odblokowany, no i teraz oficjalnie możemy odebrać mojego pierwszego herosa w życiu i pewnie pierwszego w ogóle w grze. New Hero Unlocked, mini Pekka. Ty, fajnie to wygląda, to nie jest, ja myślałem, że taka skrzynka będzie czy coś, ale to tak hollywoodzko to wygląda. Fajne. I o co tu w ogóle chodzi? On sobie ituje pancake żeby levelować. Im dłużej się czeka, to on więcej zje. Ty, on może nawet plus pięć leveli dostać, więc co, jak ja go ulepszę na szesnasty, to może być na dwudziestym pierwszym poziomie? No zobaczmy, jak to działa. Ja specjalnie nie sprawdzałem, o co tu chodzi, ale on jak atakuje, to jakoś szybciej te, te pączki gotuje, znaczy pancake'i, więc tutaj co, tak to wygląda. Trzy już ugotował, świeci mu się pasek i on teraz robi normalnie levela, jak kliknie, tak? I ma szesnasty level. A, bo zobaczcie, on miał jedenasty jak startował. Mocne to się wydaje faktycznie. W takim razie ulepszmy kolegę naszymi wildcardami. Najpierw zagramy Classic Challenge tymi trzema dekami, żeby w ogóle zobaczyć, o co chodzi w tych dekach. A potem najlepszym zagramy już na arence i ulepszymy mini pekkę na szesnasty poziom. No a teraz sprawdźmy, o co chodzi w tym szalonym deku. Ty, zobaczcie, Herosa nawet nie trzeba jakby cyclować. A co to? A to też jest Heroes. Okej, całkiem spoko. Tutaj musimy oczywiście użyć tego kolegi, ale to i tak sobie ładnie poradził. No tylko, że teraz Boss Bandit też ładnie poradzi. A czemu ja nie... A mogę, tylko tutaj zmienili z prawej strony na lewą stronę tej tutaj dasze. I dawaj, dawaj, wieżę! Jest! No i zobaczcie, jak pięknie tutaj zagrałem tym dashem. Mogłem jeszcze raz to zdaszować, ale nie było już sensu. Ciekawy deck, w ogóle bardzo ładna też tutaj nam wyrosła, zobaczcie, plansza, taka leciwa. O kurde, chyba trochę przesadziłem z tymi wszystkimi jednostkami. Co robi Heroes A, patrzcie, niewidzialne wallbreakersy przez tego Heroesa były. No to mocne akurat mega się wydaje. Mój Battle Ram trafi w wieżę, traf! Trafił, Jezus, jak świetnie. On gra na dwóch Heroesów? To tak można? Ja myślałem, że tylko jeden. A skąd on ma już wszystkich? Jakim cudem on ma już muszkieterkę? Jak tego nie można kupić w żaden sposób? A on już ma muszkieterkę i tego. Ja myślę, że to jest niedostępne. Dobra, moją mini pekkę rzucam. Jednego pączka już ugotował. Teraz mógłbym ją ulepszyć o jeden, ale chyba to jeszcze nie ma sensu, pa. O, on uderza, już teraz o dwa mogę ulepszyć, ulepszam ją. I trzynasty poziom się zrobił, faktycznie tak działa. Mega to mocne i to jest jeszcze za jeden eliksiru to ulepszenie. No tu chyba się nie opłaciło, ale postbandytka rozwaliła wieżę, więc pod tym względem spoko. No jak na razie wygrywamy i wątpię, że to przegramy, bo będzie ciężko. Ja nawet nie wiem, czy kolega się jeszcze broni. No coś tam się broni jeszcze, dobra. Takiego egzetu jakbyśmy rzucili na ewolucji. Można i postbandytkę od razu, tylko nie wiem, czy ta postbandytka nie poleci w nie tą stronę, co trzeba. No chyba nie. Dobra, i to jeszcze mini pekkę dajemy. Mini Pekka może się od razu ulepszyć zaraz. Dobra, tam tą, dawaj, dawaj tą mini Pekką, bij mnie, no powiem wam szczerze, ten deck wydaje się mega mocny. Mini Pekka tam bije, a no nawet nie bije. Raz tylko ją ulepszyliśmy, no ale rozwaliliśmy typa dosłownie szybciutko. A ja już rozumiem, czemu on ma wszystkie, bo gramy Classic Challenge. Tutaj są wszystkie karty odblokowane, no to to ma sens. Powiem wam, że tym deckiem wgrałem pierwszy raz w życiu i w ogóle nie wiedziałem, co się dzieje zbytnio, ale wydawał się mega mocny. No ale teraz coś, co misiaki lubią najbardziej, to jest deck z golemem yy, i oczywiście z mini Pekką. Mini Pekka to praktycznie gra tylko w deckach z golemem. No i zobaczmy, jak nim zagramy. W ogóle ja się wam muszę poskarżyć, bo dzisiaj odcinek miał być wcześniej, bo ja wstałem praktycznie na sam start sezonu i tutaj pod Match Tactics był challenge, draft, gdzie można było wszystkimi tymi kartami zagrać. No i usunęli go znowu. W tamtym sezonie było dokładnie tak samo. Coś tam im się popsuło i usunęli. Łapka w dół dla Supercella. Okej, mamy kolejnego Herosa i będzie trzeba sobie z nim poradzić, bo to jest mocny Heros. No ale plus taki, że ta mini Pekka przynajmniej ma tyle życia, ile miała klasyczna mini Pekka, więc to też nie będzie jakiś wielki problem. Ale ja tu widzę, że wszyscy dzisiaj grają podwójnymi Herosami. No ma to sens, nie powiem, że nie, ale no troszeczkę się nie spodziewałem takiego obrotu spraw. Ja też będę miał pa teraz Herosa. W ogóle ten mój Heros chyba się wydaje całkiem niezły na jego Herosa, nie? Bo mini Pekka dużo bije. Więc tutaj trochę tych leveli sobie podfarmimy. Typ się cieszy, ja nie wiem, czy masz się z czego cieszyć, bo mi się wydaje, że ja zaraz Pekka level szesnaście tutaj dla ciebie ugotuję, kolego. Pa, Pekka level szesnaście. <laughs> Dobra, nie wiem, o co chodzi, ale Pekka level szesnaście na levelach jedenaście. Mega mocne to się wydaje, tylko ta Pekka no za dużo nie przeżyła, ale jedną kartę przynajmniej ugotowała. No nie powiem, że nie. Exe też sobie ładnie poradził, zapisy tutaj też pójdą. No jak na razie wygryw... Nie no dobra, nie wygrywamy, on ma przewagę. No ale niedużą tą przewagę ma. Ej, co to za lag? Nie no proszę. Clash Royale, no co ty robisz? Wyrzuciłem je z gry, restart, oni coś... Ech. Ale w ogóle zarobisty ekran ładowania, no muszę przyznać, chyba najlepszy jaki był w życiu. No i już nie wrócę do tej gry. Dobra, wróciłem, tylko kolega troszeczkę niesprawiedliwie zagrał. Dobra, golem tutaj lecimy na grubo, nie ma co się zastanawiać. Okej, tylko kolega robi atak w tamtą stronę, też muszę troszeczkę to wszystko tutaj pobronić. Ale damy radę, damy radę to wszystko pobronić, mi się wydaje. Tutaj użyjemy tego. Wieżę tamtą powinniśmy rozwalić. Jeżeli ja jeszcze wrócę jakimś cudem do tego meczu, to naprawdę powiem wam, że powinien... Ty, no pokonałem mu wieżę.
Jeżeli ja wrócę do tego meczu, to jakiegoś Oscara powinien dostać. Mini Pekka na czternastym, to może troszeczkę nam przeszkodzić. A i to już jest po wieży, bo mini Pekka na wieży. Jak na to, że ja nie grałem przez pół meczu i wróciłem, to trzeba przyznać, że prawie to wygrałem. No dobra, ale tutaj y, każdym dekiem trzeba wygrać, więc zróbmy to. I tutaj no strasznie mi się ta plansza podoba. Taka piosenka jest teraz popularna y, o panie z Grecji i powiem wam, kojarzy mi się, kojarzy mi się to wszystko. No ale jak na razie życiowo przegrywamy. On też ma fajne wieżyczki na moje karty i tutaj lekkie problemy. No dobra, no musimy Golden Knighta jakoś zużyć. Ty, ale oni bez sensu zrobili, bo ja teraz nie mogę tutaj w róg postawić karty, bo mi się klika to. Nie no, znowu jakiś lag, znowu jakiś lag. Co jest dzisiaj z tą grą? Eee! No dobra, trzeba egzę takiego użyć, bo tutaj on ma Evo Archerek. Evo Archerki biją mocno. No i Evo Archerki pokonały mi tego? No o co tu chodzi? Nie no, ja znowu mam lagi. To ma lagi w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, no. No dobra, wysyłamy golema, to jest nasza ostatnia szansa, że tutaj cokolwiek się uda. No on ma minera, miner jest bardzo dobry na golema, ale to jeszcze nic, nie, nic straconego, prawda? Tak przynajmniej mi się wydaje. Lecimy tam z tymi kartami. Tutaj myślę, że możemy tak zrobić coś takiego. Jeszcze urosnąć może tego... No nie, to zmarnowałem tylko eliksir. Ja wieżę nie zniszczę, on wieżę zniszczy. Nawet nie ma co już chyba tego bronić. No ale można uznać, że to przez lagi, prawda? No i typowi wyślemy płak, płacz. Do trzech razy sztuka. Trzymajcie kciuki, żeby teraz było bez lagów. Mam taką nadzieję, ale powiem wam szczerze, że ja już trochę się oduczyłem grać dekami typu golem. Już mi się tak fajnie nie gra tymi dekami. Ja nie wiem, za drogie te wszystkie karty są. Ja nie mam jakby reakcji, nie? Coś, jeden mały błąd zrobię, wiecie, jakoś przypadkowo golema wystawię i już nie wracam do tego. O, no tu na przykład, no nie wiem, co mam zrobić, bo nie mam na zapisy nic. On ma jeszcze mini pekkę tam. Ja myślę, że to zwańsujemy po prostu wszystko. No bo tutaj nie ma zbytnio innego wyboru i ta mini pekka, ona i tak to wygra. No i właśnie, to jest to, o czym mówię. Jeden jakiś tam malutki błądek, wielbłądek, ja już nie mam powrotu do tej gierki. Co prawda nafarmimy teraz mini pekkę na maksymalny level. A, tylko że ona i tak będzie miała mało życia. Ale tak, ulepszałem mini pekkę plus pięć leveli, pięknie. I niech tam jadą te wszystkie moje jednostki. Dawaj tutaj, rób tego, pum. A, ty, bo to zaraz naprawdę może być tak, że ja wygram ten mecz. Bij tą, bij tą pekką. Pekka na dwa hity tą wieżę rozwaliła. Za mocna jest ta karta. I tego też na dwa hity też. I jeszcze dawaj hita na wieżę. Raz, dwa. Nie no, powiem wam szczerze, ta jedna karta rozwaliła praktycznie cały mecz. To ja już mam taktykę, to wystarczy po prostu farmić levele na tej karcie i wygrywasz. Dobra, teraz leveli nie nafarmiłem, ale tak czy inaczej powinno to starczyć i powinniśmy być w stanie wygrać ten mecz, bo tutaj dużo się dzieje, dużo jednostek mam na jego wieży i koleś w to nie wierzy, ale jedna karta, jeden push wygrał mi calutką grę. A tu zobaczcie, mam napisane, że mogę już sklejmować tą nagrodę. No i odbierzmy, zobaczmy, co to jest tych pięć fragmentów i co to mi da. Klikam. Okej, to faktycznie jest pięć fragmentów. Mam pięć na dwieście. A, i to już. To cała historia. A, czyli w tych boksach są te hero fragmenty i po prostu jak zdobędę dwieście, to mogę sobie odblokować jakiegoś... Ty, no nie wiem w sumie, czy tak to działa, bo tu nie mogę jakby tego odblokować, ale zgaduję, że tak to działa. Ciekawa taktyka. No ale my zagrajmy jeszcze ostatnim deckiem z golemem, który jest obecnie numerem tam trzy chyba na świecie, z mini pekką, więc no tak on to wygląda. To znaczy ten deck jest chyba ogólnie numerem trzy na świecie. Mamy No ciekawy, ciekawy dobór. Jedyne, co mi się nie podoba, to Elixir Collector, ale spróbujemy dobrze się bronić i może wyjdzie. Wiemy już, jak potężna jest mini Pekka Hero i powiem wam szczerze, to zmienia całkowicie jakby oblicze tej gry. To naprawdę się wydaje być mega O P i tutaj wszyscy będziemy musieli grać troszeczkę inaczej. To ja tutaj lecę z jakimś takim srogim atakiem, nie wiem, czy to ma sens, yy, chyba zbytnio nie ma, bo nie wziąłem tam do tego ataku nic, co mogłoby bić jednostki latające. Okej, główną wieżę mu biję. No dobra, no nie, nie jest to za dobre dla nas, ale też nie ma tragedii, nie oszukujmy się. Smoczka mu rozwaliłem, coś tam wieży mu pobiłem. Okej, no Graveyarda, szczerze powiedziawszy, się nie spodziewałem, ale też nie ma tragedii jakiejś większej. Zapisy sobie z tym myślę, że idealnie pomogą, Walkiria również. Nawet hita mi to nie zadało. No jest super. On zużywa poison, więc to jest dla mnie idealny czas, żeby takiego Elixir Collectora sobie tutaj postawić. Wiem, że teraz y, on pewnie czymś zaatakuje mocnym, ale ja w razie co, o, na takiego Knighta mam idealną odpowiedź. Czy tutaj mi się uda tą mini pekkę jakoś podbudować? Chyba nie, chociaż jakbym teraz ją ulepszył, ona troszeczkę życia tam dostanie. trzynasty level będzie miała, no to to jest, jest duża przewaga na hit. No, powinna na hita tego Ice y, Wizarda ściągnąć, no ale nawet do niego nie dojechała. Dobra, mamy podwójny eliksir. Ja tutaj znowu wystawiam eliksir Collector. Ja nie wiem, czy to ma jakiś taki większy sens, ale myślę, że to jest dobry pomysł, żeby po prostu teraz zbudować taki super atak, ultra push. Wystawiam już golema, wystawiam też Baby Dragona, bo tutaj będzie problem z tymi kartami, bo on tam go mocno przyspiesza. Mini Pekkę też puścimy, żeby już ładowała swoje ataki. Battle Healera na przód też damy. Walkirię zboostowaną też już użyjemy. No powiem wam szczerze, tutaj dużo się dzieje. Okej, no mini Pekka nasza padnie, ale tak czy inaczej mamy tam bardzo dużo jednostek. Nie wiem tylko, czy wystarczająco dużo. Tutaj jeszcze Vinesy użyjemy na wieżę. Okej, on tam tornaduje nam. No tutaj zaczyna się problematycznie. Nie wiem, czy to wystarczy. To chyba nie wystarczy. No golem jest na wieży, ale ja tutaj zrobiłem ataki wszystkim, co miałem i to chyba nie za dużo dało, chociaż czekajcie, no tam tysiąc życia na wieży, biegną tam jednostki, mini Pekka też gdzieś tam jest, damy jej uderzyć dwa razy, ulepszamy ją teraz, tutaj winesujemy. Okej, no Pekka nie uderzy na wieżę, ale dwieście H P na wieży. No bardzo fajny atak, dwa eliksir kolektory powodowały, że ja cały czas miałem tak naprawdę eliksir i wszystko wystawiałem, randomowe rzeczy, a i tak udało mi się wygrać. W tym meczu akurat mini Pekki jakoś ultra nie wykorzystaliśmy, no ale naprawdę wydaje się być mega mocną kartą. No ale jak wam obiecywałem, czas zagrać teraz zwykłego Trophy Roada. I tutaj mimo, że mówili, że nie będą cofać już chyba, no to cofnęli mnie do dziesięciu tysięcy, ale teraz, żeby odblokować rankedy, trzeba dziesięć tysięcy pięćset, a nie piętnaście tysięcy jak wtedy, więc powinniśmy to dobić. Tak oto prezentuje się deck z golemem, którym grałem i tutaj na przykład mam golema na maksymalnym poziomie. No ale tak jak wam obiecywałem, trzeba ulepszyć właśnie mini Pekkę Hero. Wykorzystajmy kilka wildcardów, ty w sumie bardzo dużo wildcardów. Mimo, że nie będę grał tą kartą, to zróbmy to, no dla odcinka, dla was, tak? Nawet nie wystarczyło. No dobra, no to muszę wydać jeszcze gemy. No i teraz golda wydajemy również. I moi drodzy, mini Pekka szesnasty poziom. Wymaksowałem Heroesa w pierwszy dzień. No trzeba przyznać, mocarnie to w tym deku wygląda. No i zobaczmy, jak pójdzie na ręce. Ty, a tu jakaś taka serduszkowa mapka, ciekawe. Okej, kolega ma czternaście levele kart, no to Wiecie, no nie najgorzej, ale jeżeli nam się uda zboostować mini pekkę, to my będziemy mieli pekkę na dwudziestym pierwszym poziomie. No to będzie troszeczkę mocniejsze niż jego czternasty poziom. Okej, kolega też ma pekkę, mini pekkę, tylko on ma na piętnastym poziomie. No dobra, powinniśmy sobie z tym, myślę, poradzić e, minionkami. Nie powinna uderzyć wieży. Tak też się stało. Spróbujmy na tym sobie ją trochę zboostować. Okej, ty, wszystko jakimś cudem tutaj zniszczyliśmy. Tutaj to też chyba zniszczymy. Dawaj, ulepszmy o dwa poziomy, osiemnasty poziom, okej, no nie miało to totalnie sensu, co zrobiłem, ale chciałem mu pokazać, żeby wiedział, co go czeka, jak się nie będzie słuchał. No a wystartuje Double Elixir i ja wystartuję z moim golemem. Oczywiście puszczamy tych kolegów, no jedna uderzy, nic nam to nie... Nie, nie, proszę, nie teraz! Tu na wiedźmę chyba Lightning się będzie opłacało, bo y, no to jest przeszkadzająca karta. Tutaj użyjemy jeszcze tego, użyjemy jeszcze Royal Ghosta. Tutaj mamy bardzo mocny atak, jeszcze mini pekka na drugą stronę, niech idzie. No to już będzie coś, czego kolega raczej nie będzie w stanie po poprawić. Mini pekka uderzyła, na razie tylko jeden level możemy jej dać, ale niech ona bije więcej. Dwa levele już. Y, czekajcie, bo nie... O nie, padła, padła zanim zdążyłem cokolwiek więcej zrobić. Dobra, no mamy wieżę, mamy kolejnego golema. No tutaj będzie bardzo ciężko koledze zatrzymać ten atak, no bo to jest jednak e, mocna rzecz, mocna rzecz. No i wygrywamy, kurde, no chciałbym zobaczyć tą mini pekkę na tym dwudziestym pierwszym levelu, więc mimo że wygraliśmy, w kolejnym meczu zróbmy wszystko, żeby tą mini pekkę na maksymalnym poziomie zobaczyć. O, moi drodzy, to jest idealna karta, dzięki której mogę sobie zbudować level. Bo on ma dużo życia, więc moja mini pekka uderzy no przynajmniej kilka razy. No dwa, to nie jakoś mega dużo. O nie, i ona będzie tankować? Nie będzie tankować. Dobra, to git. A nie, mini pekka tankuje. No dobra, no to ulepszymy ją chociaż na ten osiemnasty i chociaż raz uderzy wieżę. Uderzy, Jezu, ile bije ta pekka na mini pekka na osiemnastym poziomie. Wieża prawie na dwa hity poszła. Za mocne to jest, naprawdę za mocne. Ale uwaga, bo on też ma mini pekkę, no a ja mam oczywiście laga. Nie no, ta gra mnie dzisiaj nienawidzi. Troluje mnie to, no co jest grane? No jak mam się przed tym obronić? No niestety, klikam, nic się nie dzieje, więc no w tym meczu nie zrobimy maksymalnej pekki. Ty, patrzcie, wpadłem na pomysł, żeby w training campie to zacząć. I moja mini pekka zaraz będzie miała dwudziesty pierwszy poziom. Patrz, co się teraz dzieje. Mini pekka dwudziesty pierwszy poziom, ona ma wszystko na hita. Nie no, powiem wam szczerze, to jest e, za mocne, zdecydowanie za mocne. Mini pekka dwudziesty pierwszy poziom sobie chilluje, ile ona bije na wieżę? Nawet nie policzę tego, ale z trzy tysiące damage'u. Przy tych lagach wydaje mi się, że takie zrobienie tego w normalnej grze byłoby wręcz nierealne. No ale trzeba jednak przyznać, że... A, trzydzieści H P na wieży zostawiła ta pekka. Że dwudziesty pierwszy level mini pekki na piętnastym poziomie, w sumie szesnastym poziomie maksa, no mega mocne. Nie widzieliście jeszcze czegoś takiego. No dobra, zobaczyliście już wszystko, co mieliście zobaczyć. Dajcie znać, co o tym w ogóle myślicie i czy te heroesy wam się podobają, czy nie. No moim zdaniem mini pekka jest totalnie popsuta. Pamiętajcie o łapkach, pamiętajcie o karnetach. Na dzisiaj to wszystko. Trzymajcie się, pa pa!